Jerzy Mrowiec, Karczew.
Konstanciński Dom Kultury, Dariusz Falana.
Marianna Król z Góry Kalwarii, Zespół Ludowy Wólkowianki.
Tadeusz Sas, jestem akompaniatorem zespołu Kalwarek i Urzeczony.
Ryszard Machałek, zastępca burmistrza gminy Konstancin Jeziorna.
Fundacja Szerokie Wody, Grażyna Leśniak.
Łukasz Maurycy Stanaszek, antropolog, badacz Urzecza.
Monika Zacharkiewicz, Wydział Promocji, Urząd Miasta i Gminy Konstancin Jeziorna.
Maryla Drabarek, sołtys Nadbrzeża.
Grzegorz Toporowski, muzyk.
Sołtys Otwock Wielki, Molenda Stefan.
Zespół Sołtysi, Wanda Kociszewska-Molenda, Otwock Wielki.
Zespół Sołtysi, Elżbieta Lemieszka.
Barbara Karniewska, dyrektor Wawerskiego Centrum Kultury.
Iwona Odolińska, sołtys Sołectwa Ciszyce.
Mam się Groniewicz Urszula, reprezentuję to Szczersk. Bardzo mi miło, że możemy dzisiaj gościć na spotkaniu.